Chciałam powiedzieć, że ja podskakuję jak tygrysek na czołówce do ciebie.
Jak tygrysica. A ja jak ta gidyja, jak powiedział jeden z moich znajomych, ale najważniejsze, że są państwo z nami i z tego, co państwo piszą, to ta czołówka państwa wprawia w dobry humor. A jeszcze w lepszy humor wprawią państwa niektóre z naszych tematów, do których się właśnie zabieramy. Proszę.
Zabieramy się do tego, dlaczego tak trudno rolnikowi znaleźć żonę. Przyjdzie do nas Adam Kraśko i pewnie nam wyzna, dlaczego nie znalazł do tej pory żony, ale tak naprawdę coś innego zaczęło mu nieźle wychodzić, prawda?
Jak już stanął na scenie, jak już zaśpiewał i zobaczył, że o mały włos nie trafiła go ta bielizna, którą w niego rzucają sprzed sceny przedstawicielki płci pięknej, to doszedł do wniosku, że to jest być może jego nowa życiowa droga.
Teraz ja powinnam tak zrobić i zemdleć.
Kraśko. Adam Kraśko. Odkąd wziął udział w programie Rolnik szuka żony, stał się w swoim otoczeniu prawdziwą gwiazdą. Ale nawet gwiazda może mieć swoje problemy. W wywiadach Adam często opowiada o tym, że ma wiele kompleksów. Jednym z nich jest jego wzrost i figura.
Trzeba go trochę pogonić, bo to wiadomo, troszkę zapasiony.
No a jakby ci właśnie taka dziewczyna powiedziała, że masz schudnąć 20 kilo, to co? Zrobiłbyś to?
No to jadę.
Jedziesz?
A jak? Rower i pojechał. Nie może boli. To będzie moje poświęcenie dla tej drugiej osoby.
Na co dzień zajmuje się gospodarstwem, ale dumny jest z tego, że pracę rolnika potrafi łączyć z pracą w fabryce mebli. W programie Rolnik szuka żony wiele kontrowersji wzbudził jego związek z Anką. Adam unikał jednoznacznych deklaracji.
Ja czuję więcej niż sympatię do Adama i trochę się obawiam, że on może nie czuć to do mnie. No boję się ze strony Adama, jak to będzie.
Dla mnie miłość jest czymś bardzo pięknym, ale czymś niebywale ulotnym.
Niestety w ostatnim odcinku okazało się, że Adam rozczarował Ankę, bo jedyne co mógł jej zaoferować, to przyjaźń. Jeszcze przed pojawieniem się w programie Rolnik szuka żony zaczął występować publicznie, m.in. na weselach. A teraz popularność zdobywa dzięki pewnemu teledyskowi.
Oj Aniu, Aniu, dziewczyno ma, ty nie bądź na mnie już taka zła. Wieczorem razem znów się spotkamy u ciebie w domu, bez twojej mamy.
Postura i głos niczym Joe Cocker. No nic, tylko zaczynać karierę w show biznesie i on właśnie zaczął.
Kochana Aniu, my się spotkamy u ciebie w domu bez twojej mamy. U nas też bez mamy, nie? Spotykamy się, panowie. Adam Kraśko, juhu, fanfary, najsłynniejszy polski rolnik, który jeszcze nie znalazł żony, dziewczyny.
Witam. Witam.
Może to się stanie właśnie po tym programie. Jest z nami także Mieczysław Krasowski, kolega Adama. Panowie grają razem w zespole.
W zespole, tak.
Tak jest.
XFORT nazywa się zespół. To
XFORT.
Tak, słuchajcie, no co to za pomysł, żeby zająć się muzyką?
dobrze.
Jak to się stało? Kto was natchnął?
Myślę, że w moim przypadku, jeśli o mnie chodzi, to muzyka była taką moją pasją już od wczesnych lat młodości, od dzieciństwa. Jakoś to się w moim życiu przewijało i teraz
A co głównie? Co głównie się przewijało? W ogóle panowie możemy przejść na ty? Możemy mówić sobie po imieniu?
jak najbardziej.
O, bardzo by było fajnie.
Adamie, to jakiej muzyki słuchałeś od dzieciństwa?
Generalnie w ogóle teraz też słucham różnego rodzaju muzyki, ale bardzo lubię muzykę taneczną, bardzo lubię muzykę popularną, muzykę niekoniecznie.
Czyli musi być beat.
To po prostu musi być klimat.
Uderzyłaś w klimaty ala, słuchaj, przed konkursem chopinowskim, a tutaj mamy mega imprezę, jak było widać na teledysku. Panowie, no i co? Wpadliście na pomysł, żeby zacząć występować. Stajecie gdzieś na Podhalu na scenie, a tam szaleństwo. Spodziewaliście się, czy raczej zdziwiliście się, widząc, co się dzieje?
Powiem tak, pierwszy raz jak wykonaliśmy tą piosenkę na imprezie sylwestrowej, no to rzeczywiście popularność tego utworu nas zaskoczyła, bo to było dosłownie tak, że wcześniejsza piosenka, no mało ludzi się bawi. Wchodzę na scenę, zapowiadamy oj Aniu, Aniu, co się dzieje?
Szał! Mieciu, co się dzieje?
Może szału nie było, ale
Pobiła wszystkie inne. Pobiła wszystkie inne, praktycznie szał był, no dziewczyny do Adama przybiegały.
Czyli co się działo na parkiecie?
<laughs>
Piszczały?
To też, to też.
też zdarzało się.
Wieszały się na nim?
No jest się na kim powiesić, tam już...
Ciężko było <laughs> dosięgnąć.
No 1,98 m zapytałam przed programem. No, tak, tak.
Dokładnie.
I co? Wszystkie już znały na pamięć wasz utwór?
Tak, bardzo mnie to zdziwiło, ale refren śpiewali wszyscy. I dziewczyny, i chłopaki, wszyscy śpiewali. Praktycznie był szał. No, nas to zadziwiło. Ja stałem jak wryty. Adam też.
Nie stałeś jak wryty, bo tańczyłeś, skakałeś, też bawiłeś się razem z nami.
Oj tam.
To nie było tak, że stałeś, ty prowadziłeś tą piosenkę. Ja w pewnym momencie poczułem się tak, jakbym to ja był tłem. <laughs>
Patrzcie, widzicie? Drodzy Państwo, no show biznes, niby na scenie wszystko jest pięknie i błyszczy, a później na zapleczu awantura, kto jest większą gwiazdą. Panowie?
Nie, nie było żadnej awantury. Po prostu ja nie czuję się żadną gwiazdą. Ja jestem zwykłym człowiekiem z krwi i kości, takim samym jak byłem
Aha.
No to czemu ty się nam tutaj, Adamie, marnujesz?
przed programem.
Dlaczego to tak ciężko, żeby to serce zapikało w tym rytmie, mianowicie miłosnym rytmie, który zaprowadzi do ołtarza?
Ja to zawsze się śmieję, jak ktoś mi zadaje takie pytanie, a jak tam sprawy sercowe, to zawsze mówię, że serce w granicach normy.
Tak. Mhm.
A ja to myślę, że ty serce masz ogromne, bo gdybyś miał tylko dla jednej miejsce, no to ona już dawno by była, ale mam wrażenie, że ty po prostu przyjmujesz to uwielbienie kobiet ze wszech stron i wszechmiar.
Ale nie, znaczy może to nie jest żadne, że to nie jest żadne uwielbienie, tylko ja po prostu lubię robić coś dla innych.
Mi się też tak wydaje, wie pan.
Przykładem była Familiada, gdzie ekipa z Rolnika wystąpiła, wygraliśmy Familiadę i to uczucie, że zrobiło się coś fajnego dla innych, To po prostu jest coś najlepszego.
No to super, ale my tu z Tomkiem o matrymonium. Popatrz, Mieciu ma rodzinę, prawda?
Mam rodzinę, tak.
Szczęśliwą. Dzieci występują?
Syna mam.
Masz syna. I proszę, Mieciu ma rodzinę, ma żonę, ma syna, a ty, Adamie, czemu tak wierzgasz?
Adam żyje muzyką, wie pani co? Ja Adama...
Przecież byliśmy po imieniu.
A właśnie. <laughs> Marzena, ja Adama znam już sporo lat.
No, Marzena.
Nie sposób było jego nie zauważyć, bo przychodzi na imprezę taką, no jak zaczyna tańczyć, pół sali jest jego.
No wiadomo.
Wiadomo.
No mówię, ma pojemne serce, szerokie ramiona.
A poza tym jest bardzo taki kulturalny i do kobiet szarmancki, że tak bym powiedział.
No to dlaczego
Staram się.
To jest...
on nie ma żony, Adam?
Szewc bez butów chodzi.
Może ja zapytam inaczej, czy ty chcesz mieć żonę?
Oczywiście, jak najbardziej. Chcę mieć normalną rodzinę, kochającą rodzinę i dążę do tego.
Ale zdajesz sobie sprawę z tego, że jako artysta, który staje na scenie i przyjmuje to uwielbienie od tylu innych różnych kobiet, to raczej szanse się zmniejszają.
A to jest kwestia, jak ktoś do tego podchodzi. Ja mam do tego też dystans i staram się po prostu z każdą osobą, czy to jest dziewczyna, czy to jest mężczyzna nawet, porozmawiać, nawiązać jakiś tam kontakt.
Dobra, Adam, mam pytanie. To jaka ona ma być?
To strasznie...
Blondynka?
Kolor włosów nie świadczy o charakterze.
Wysoka?
Średnia.
Średnia, dobra. Szczupła czy pulchna?
Zaokrąglona, powiedzmy tak.
Zaokrąglona, no to już coś mam.
Wieszaki na ubranie, Marzenko, to ja mam w szafie, a...
I dlatego cię lubię. Takie szparagi nie wchodzą w grę.
Nie, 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 absolutnie.
Musi być... To z Tomkiem tutaj macie podobne gusta. Tomek też lubi, żeby kobieta była kobietą.
Przez chwilę się bałem, że mnie swatasz z nim, bo ja jestem szparagiem, jak mnie kiedyś nazwałaś. No dobrze.
Nie, nie, nie. Co my jeszcze chcemy wiedzieć? No dobrze, czy jakieś ma mieć zainteresowania, żeby te zainteresowania was połączyły?
Na pewno
Muzykę musi lubić, no.
fajnie by było, żeby miała też swoje pasje, które dokładnie, kobieta, która ma swoje pasje, czuje się spełniona w ich realizacji, jest kobietą spełnioną, jest kobietą szczęśliwą, a to dla mężczyzny też jest dużą nagrodą.
Żeby nie wisiała na tobie. Mhm. Mhm. Czyli w sumie nie są to wygórowane wymagania, co? Jak myślisz?
Ja już się trochę zgubiłem, no nie wiem, czy nie są wygórowane. Ja zacząłem wymyślać nazwę twojego biura matrymonialnego, patrząc na to, co robisz. Różowe serca, biuro matrymonialne, Marzena Rogalska, tak.
Marzena radzi, Marzena radzi, <laughs> Marzena swata.
A dokładnie, mogę być pierwszym klientem.
Adam, powiedz, za co mocniej trzymać kciuki?
O, widzisz!
Za twoją muzyczną karierę, czy za twoje matrymonium?
Jeden za to, drugi za to.
Dobrze, proszę bardzo, masz to u nas.
Ty mi się coraz bardziej podobasz. Chłopaki, gratulujemy wam tej kariery. Niech wam się pięknie rozwija i piszcie kolejne przeboje.
My się po prostu tym bawimy, bawimy się muzyką, bawimy się tekstami, chociaż wiele osób mogło poczuć się w jakiś sposób dotkniętych czy obrażonych.
Och tam, och tam, och tam.
Ale to jest nieprawda.
Nie mieliśmy
To jest
Ale dzieci lubicie,
zamiaru takiego.
nieprawda.
prawda? Dzieci lubicie. Lubicie dzieci?
Powiem tak, uwielbiamy dzieci i mamy też.
A jak krzyczą i są nieznośne?
Też, dobrze.
Ja mam takiego właśnie. Krzyczy, jest nieznośny.
Okej. Ale to popatrzcie, panowie, popatrzcie, jaką myśmy przygotowali a propos dzieci prowokację. Spójrzcie uważnie.
I wszystko się sprawdziło, tak jak przewidywałem, nie pogadałem sobie w tej rozmowie, ale was serdecznie was pozdrawiam.
Przepraszam.